Dzisiaj podsumujemy całe działanie programu POWER, które wdraża Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy. Pod tym sympatycznym skrótem POWER czy POWER kryje się skrót Program Operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój. I w naszym wydaniu to są wszystkie działania skierowane do osób młodych do 30 roku życia, które pomagają im zagospodarować się na rynku pracy. To są działania przeróżne. Przez ten okres 5 lat to były staże, to były szkolenia zawodowe, to było wsparcie na otwieranie swojej własnej działalności gospodarczej, całe szerokie spektrum wsparcia dla osób młodych, które wchodzą, czy zmieniają, czy chcą spróbować czegoś innego. No ale kryterium głównym to jest to osoba młoda do 30 roku życia. Przez 5 lat udało nam się przekazać na dolnośląski rynek pracy blisko 555 milionów złotych. Teraz dwa konkursy, jeden dedykowany w kwocie 65 milionów, drugi zdaje się 55 milionów, kończący ten okres programowania, więc kwota niebagatelna, jeśli chodzi o działania aktywizujące osoby młode. Rynek pracy osób młodych się nie zmienia. Tutaj nie ma jakichś specjalnych zmian wskaźników, czy z powodu COVID-u, czy z powodu innych rzeczy. Jakby ten poziom problemu osób młodych utrzymuje się na bardzo podobnym poziomie. Tutaj bardziej zwróciłbym uwagę na to, że wiele osób młodych, poza tymi osobami, które przejawiają cechy przedsiębiorcze i te osoby trzeba wesprzeć właśnie w obszarze otwierania własnej działalności gospodarczej, wsparcia pomysłu, tak, częściowej inkubacji tego pomysłu, czyli tego wsparcia pomostowego przez okres 6 miesięcy. To bardzo często bywa tak, że młodzi ludzie jakby też nie ze swojej winy chyba wybierają kierunki kształcenia, które tak na dobrą sprawę nie rokują potem zatrudnienia na dolnośląskim rynku pracy. I tutaj trzeba takim osobom młodym pomóc, zmieniając kwalifikacje, podnosząc kwalifikacje, czy też uzupełniając te kwalifikacje zawodowe, żeby mogli znaleźć stabilną i dobrze płatną pracę. Sytuacja na dolnośląskim rynku pracy, ona tak praktycznie od kilku miesięcy się w ogóle nie zmienia. Tutaj COVID jakby niespecjalnie na to wpłynął. Ten wzrost bezrobocia na terenie Dolnego Śląska to niecały punkt procentowy, więc tutaj bardzo mocno ten COVID w strukturze jakby nie zaszkodził. Ale jeśli możemy tutaj zaryzykować, to powiaty północne i południowe mają to bezrobocie troszkę wyższe niż inne powiaty, czy miasta na przykład na statusie powiatów grodzkich. Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy jest dysponentem środków. My poza działaniami, <clears throat> które mamy, że tak powiem, troszkę w powierzeniu, tak jak był do tej pory program POWER, czy działania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego, One będą teraz stopniowo już wygaszane, wiadomo, zmienia się okres programowania. Czekamy na nowe założenia, czekamy na nowe perspektywy. Natomiast my też podejmujemy działania w ramach wydziałów, które zajmują się rynkiem pracy, tak? Czy programy pilotażowe, czy rozpoznanie rynku. Szykujemy się bardzo mocno do następnego okresu programowania. Też nawiązujemy współpracę dosyć ciekawą, otwieramy nowe możliwości, na przykład pracy dla młodych ludzi, uwaga, tutaj w służbach mundurowych, gdzie okazuje się, że można znaleźć stabilną i dobrze płatną pracę. To są takie działania inicjujące, które nie są bardzo mocno kosztochłonne, natomiast mogą mieć i pewnie będą miały dosyć istotny wpływ na zatrudnianie osób młodych.
Wśród młodych ludzi pokutuje takie przekonanie, że urząd pracy nie załatwi nam pracy, jak załatwi, no to jakąś taką, z której nie będziemy zadowoleni. Co pan powiedziałby takim osobom?
Powiedziałbym po pierwsze tak, kochani, Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy, Powiatowy Urząd Pracy <clears throat> są urzędami i tak naprawdę czy urzędy powiatowe, czy my możemy inicjować czy stymulować pewne działania. Tak naprawdę taka osoba młoda, po pierwsze dobrze jak trafi do nas czy do naszych przyjaciół z powiatowych urzędów pracy, ktoś zdiagnozuje sytuację tej młodej osoby, ale wydaje mi się, że czasy, gdzie urzędy załatwiały pracę, w cudzysłowie oczywiście, tak, już się skończyły. Tutaj jest wymagana kreatywność młodych ludzi w poszukiwaniu zatrudnienia, tym bardziej, że tych ofert pracy jest bardzo dużo, bo też pokutuje mit, że nie ma pracy. To nieprawda. Ofert pracy jest bardzo dużo. Nie zawsze one są jakościowo dobre, to prawda, tak? Nie zawsze to są oferty pracy, które spełniają nasze oczekiwania finansowe, ale tak naprawdę teraz na rynku pracy liczy się kreatywność takiej młodej osoby, jej wysokie kompetencje, ale też dobrany zawód do potrzeb rynku pracy.